No dobra. Cześć. No, żeby zabrzmiało bardziej dramatycznie, to powiem, że nie jest za 20 12, tylko 20 minut do północy. Jestem na szczycie, nie mam pojęcia, jaką on ma nazwę, ponieważ tutaj na wyspie w Islandii te nazwy wszystkie mają dosyć... Wszystkie są bardzo trudne do wymówienia, więc tak naprawdę nie ma to znaczenia. Znaczenie ma to, że niesamowite zjawisko, jakim jest biała noc, właśnie godzina, tak jak już powiedziałem, by bardziej powiało grozą, jest północ. Tam jest zachód, widno jak w dzień, ale to już wspominałem chyba na dole. Widoki, no nie wiem, czy kamera to zarejestruje, ale coś niesamowitego. No, trochę zmęczony jestem i tak nie wiem, czy sobie nie zrobić tutaj nocki na samym szczycie, z tego względu, że no, warunki pogodowe są idealne, co się rzadko zdarza na tej wyspie i szkoda byłoby schodzić na dół, ponieważ no brak słów, naprawdę wspaniale, człowiek czuje się zmęczony jak najbardziej pozytywnie, tyle emocji, że aż ciężko to wyrazić i o to chodzi, nie? Piękne. No nie wiem, czy kamera zarejestruje te widoki, ale postaram się to ukazać. To jest właśnie widok z samego szczytu. Nie, no widać całkiem nieźle. W dole jest obóz. Tam kolega został w namiocie. Kolega za bardzo nie lubi po górach chodzić, a nie, że jest cienki, bo kondycyjnie jest dobry. Ale takie klimaty go tak chyba za bardzo nie pociągają, typu nocki w górach czy coś w tym stylu. No właśnie, tak to tutaj wygląda. Na dole płynie rzeka. Czyli rzeka, no to są spływy ze śniegów, ale bardzo piękne. O, księżyc w oddali, staram się to zoomować maksymalnie. O, tak to właśnie wygląda. No i tutaj dalsza panorama, oddalę troszeczkę. Niesamowity kolor tych skał. Tutaj na dole ta czerni, to jest typowe po wulkanie pyły. To jest żwir taki, ale takie pyły, nie? No i w oddali, na horyzoncie cały czas góry, góry i jeszcze raz góry. Wokół, o, no to jest właśnie to, <laughs> godzina, no mówię, prawie północ i jasno jak w dzień. Jeziorko. A ja znajduję się właśnie na samym szczycie, nie? Tak to wygląda. Wspaniała, naprawdę wspaniała rzecz. Jeszcze raz powiem, że się powtarzam, ale polecam wyjazd na tą wyspę. Lodową wyspę. Wszędzie woda wokół, nie? Coś wspaniałego. Fuh. No dobra. Żegnam z optymistycznym nastawieniem na dalszą podróż. Zostało jeszcze około ponad tydzień. Ponad tydzień jeszcze teraz będziemy zmierzać na wschód troszeczkę, a później już tylko i wyłącznie na południe do lodowca. Pozdrawiam.